Nigdy nie wyobrażałam sobie, że będę do tego zdolna. Nigdy. Trudno mi to nawet napisać, a jeszcze trudniej przyznać przed samą sobą. Ale życie w okrutny sposób testuje nasze granice. A czasem granica między tym, co dobre, a tym, co złe, po prostu znika. Jestem matką. Matką dorosłej córki, która od zawsze była moją dumą. Wychowywałam ją sama po rozwodzie. Poświęciłam jej wszystko. Miałyśmy bliską relację. Byłam obecna, czuła, wspierająca. I byłam pewna, że zawsze będziemy sobie ufać. Gdy poznała Daniela, pomyślałam, że los się do niej uśmiechnął. Miły, spokojny, ułożony, dojrzały jak na swój wiek. Miał klasę, spojrzenie pewnego siebie mężczyzny i sposób bycia, który od razu budził sympatię. Każda matka chciałaby takiego zięcia. I ja też. Chciałam. Nie od razu to zauważyłam, ale coś w jego spojrzeniu na mnie było inne. Za długie. Za głębokie. Komplementy zaczęły się niewinnie. Pani wygląda niesamowicie jak na swój wiek. Nic dziwnego, że córka tak pięknie wygląda. Ma po kim. Ma pani niesamowitą energię. Tego się nie da nauczyć. Śmiałam się, zbywałam te słowa żartem, ale w środku czułam, że coś się we mnie budzi. Nie byłam już młodą kobietą. Odkąd rozstałam się z jej ojcem, nie miałam nikogo poważnego. Życie stało się rutyną. Samotność przyzwyczaiła mnie do ciszy, do pustych poranków i nocy. A nagle ten mężczyzna, mężczyzna mojej córki, patrzył na mnie jak na kobietę. Początkowo się broniłam. Tłumaczyłam sobie, że to tylko moja wyobraźnia, że to niewinna uprzejmość. Ale kiedy nasze spojrzenia zaczęły trwać sekundę dłużej niż powinny, gdy jego dłoń przy pożegnaniu zatrzymywała się na mojej o ułamek sekundy za długo, już wiedziałam. Wszystko się zmieniło, gdy moja córka pojechała w delegację na tydzień. Poprosiła mnie, żebym została u nich, by opiekować się psem i domem. Zgodziłam się bez wahania. To było naturalne. Daniel pracował długo, wracał późno. Przez pierwsze dni prawie się mijaliśmy. Ale jednego wieczoru wrócił wcześniej. W rękach trzymał butelkę wina. Powiedział: dziś miałem dość wszystkiego. Pomyślałem, że może napijemy się razem. Pani towarzystwo zawsze mnie uspokaja. Zgodziłam się. Powinnam była odmówić, ale nie chciałam. Usiedliśmy na kanapie. Muzyka grała cicho, światło było przygaszone. Rozmawialiśmy o wszystkim i o niczym. O życiu, zmęczeniu, codzienności. A potem zaczął mówić o mnie. O tym, jak bardzo mnie podziwia. Jak bardzo ceni mój sposób bycia, moją mądrość, moją siłę. Spojrzał mi w oczy i powiedział: Czasem myślę, że poznałem nie tę kobietę, co trzeba. Zaśmiałam się, drżąc wewnętrznie. Daniel, jesteś mężem mojej córki. Wiem, ale nie zmienię tego, co czuję. Zamilkliśmy. Przysunął się bliżej. A ja nie odsunęłam się. Pocałował mnie. Delikatnie. Pewnie. Czułam, jak całe moje ciało reaguje. Nie byłam matką. Nie byłam starszą kobietą. Byłam kobietą, która czuje, która żyje, która tęskniła za tym dotykiem przez lata. Wiedziałam, że to błąd, ale nie potrafiłam przestać. Tej nocy zaszło między nami wszystko. Gdy obudziłam się rano i spojrzałam w lustro, łzy napłynęły mi do oczu. Czułam się rozdarta, czułam się potworem, ale też czułam się żywa. Moja córka wróciła kilka dni później. Przytuliła mnie, podziękowała za pomoc, opowiadała o pracy, o planach na przyszłość. Nie zauważyła niczego. Była spokojna, szczęśliwa. A ja stałam naprzeciwko niej z sercem pełnym winy. Powiedziałam sobie, że to był jeden raz, że już nigdy. Ale potem zaczęły przychodzić wiadomości. Nie mogę o tobie przestać myśleć. Tęsknię za tamtą nocą. Nigdy nikogo tak nie czułem. Próbowałam go ignorować. Ale kiedy znów się spotkaliśmy, przypadkiem, przy rodzinnym obiedzie, wystarczył jeden dotyk, jedno spojrzenie, by wszystko wróciło. I tak zaczęło się coś, co trwało miesiącami. Tajne spotkania, ukradkowe spojrzenia, pocałunki w ukryciu. Za każdym razem obiecywałam sobie, że to koniec. Za każdym razem łamałam obietnicę. Daniel mówił, że mnie kocha, że tylko przy mnie czuje się prawdziwy, a ja zaczęłam w to wierzyć. Może to było kłamstwo, może tylko fantazja, ale dawało mi to coś, czego nie miałam od lat, poczucie bycia potrzebną, widzianą, pragnioną. I wtedy nadszedł dzień, w którym powiedziałam mu dość. Nie mogłam dalej tak żyć. To nie była już tylko zdrada. To była zdrada z pełną świadomością, z premedytacją. Z kobiety zranionej stałam się tą, która rani. Zablokowałam go. Przestałam przychodzić, przestałam odpowiadać. Aż pewnego dnia, po obiedzie rodzinnym, znalazłam w torebce list, jego pismo. Pisał, że wciąż mnie kocha, że będzie czekać ile trzeba, że to, co nas łączyło, było prawdziwe. Nie odpisałam. Dziś dalej jestem matką. Dalej przy niej. Dalej udaję, że wszystko... Minęło kilka miesięcy, od kiedy to wszystko się skończyło. Przynajmniej w teorii. Bo w moim sercu nic się nie skończyło.
Tamta noc, tamte pocałunki, te spojrzenia nadal żyją we mnie, jakby wydarzyły się wczoraj. Unikam Daniela. Unikam ich obojga. Rzadziej odbieram telefon od córki, często wymyślam wymówki, dlaczego nie mogę wpaść do nich na kolację. Ona zaczęła to zauważać. Mamo, co się dzieje? Unikasz mnie? Oczywiście, że nie. Mam po prostu sporo na głowie. Kłamstwo. A każde kolejne kłamstwo ciąży bardziej niż poprzednie. Pewnego dnia niespodziewanie przyjechała do mnie do domu. Nie zapowiedziała się. Stała w drzwiach z zakupami i uśmiechem. Ale ja widziałam, że pod tym uśmiechem coś się kryje. Zrobiłyśmy herbatę, usiadłyśmy w kuchni, jak kiedyś. Przez chwilę rozmawiałyśmy o rzeczach błahych, a potem zapadła cisza. I wtedy ona spojrzała mi prosto w oczy i powiedziała: Mamo, tak? Odparłam, czując, jak serce przyspiesza. Coś się dzieje z Danielem. Zamarłam. Jest inny, dystansuje się ode mnie, zamyka się, unika bliskości i mam wrażenie, że coś ukrywa, ale nie wiem co. Z trudem powstrzymałam łzy. Czułam, jak żołądek zaciska mi się w węzeł. Byłam gotowa powiedzieć prawdę. Już, zaraz. Ale wtedy ona zaczęła płakać. Boję się, mamo. Nie chcę stracić tego małżeństwa. Nie wiem, co robię źle. Może nie jestem już dla niego atrakcyjna. Wtedy, zamiast wyznać winę, przytuliłam ją. Mocno. I po raz kolejny. Zawiodłam ją w ciszy. Tego wieczoru nie mogłam spać. Przez kilka godzin wpatrywałam się w sufit, słysząc w głowie tylko jedno zdanie. To była twoja wina. Następnego dnia dostałam wiadomość. Od niego. Wiem, że milczysz. Szanuję to. Ale chciałbym cię zobaczyć. Tylko raz. Nie musisz mówić nic. Tylko spojrzeć mi w oczy i odejść. Potem dam ci spokój. Nie odpisałam. Ale wieczorem pojechałam. Czekał na mnie w miejscu, które kiedyś było nasze. Mały park za miastem, przy starej fontannie. Siedział na ławce, głowę miał spuszczoną. Gdy mnie zobaczył, wstał. Przez dłuższą chwilę patrzyliśmy na siebie. Bez słów. Zniszczyłem wszystko, prawda? Zapytał w końcu. Nie sam, ja też jestem winna. Ale żałujesz? Chciałam odpowiedzieć tak. To byłoby najbezpieczniejsze, najbardziej moralne. Ale nie potrafiłam kłamać. Nie wtedy. Żałuję, że to musiało być tak, ale nie żałuję, że cię poczułam.
Podeszłam do niego. Położyłam dłoń na jego policzku i szeptem dodałam. To koniec. Już naprawdę. Nie pisz. Nie szukaj mnie. Nie mów jej nigdy. Skinął głową. W jego oczach pojawiły się łzy, których nigdy wcześniej u niego nie widziałam. Odeszłam i nie obejrzałam się za siebie. Dziś próbuję naprawić relację z córką. Spotykamy się częściej. Pomagam jej. Gotuję dla nich obiadki, przywożę warzywa z działki i cały czas mam w głowie jedną myśl. Jeśli kiedykolwiek się dowie, stracę ją na zawsze. Czy to kara? Może. Może zasłużona. Może nie. Ale jedno wiem na pewno. Już nigdy nie spojrzę na siebie tak. Minęły kolejne tygodnie od mojego spotkania z Danielem w parku. Choć obiecałam sobie, że to koniec, los najwyraźniej miał inne plany. Córka zaczęła coraz bardziej się zmieniać. Jej uśmiech stał się wymuszony, a spojrzenie pełne niepokoju. Pewnego wieczoru zadzwoniła do mnie z drżącym głosem. Mamo, musimy porozmawiać. Coś znalazłam w telefonie Daniela. Serce zatrzymało się na moment. Co dokładnie? Zdjęcia, wiadomości. Ktoś, kto nazywa go kochankiem. I twój numer wśród nich. To pomyłka, kochanie. Nie wierzysz mi? Nie wiem, mamo. Nie wiem już, komu ufać. Z trudem powstrzymywałam łzy. Wiedziałam, że mój sekret już nie jest bezpieczny. Wiedziałam, że kłamstwo wyszło na światło dzienne. Przyjadę do ciebie jutro, powiedziała. Następnego dnia siedziałyśmy razem przy kuchennym stole.